Widzowie podzieleni po występie Kazika Staszewskiego na festiwalu w Sopocie. Nie wiem, jak wam się udało. Jednym z bohaterów środowego wieczoru na Top of the Top Sopot Festival był Kazik Staszewski wraz z zespołem Kult. Trzeci dzień imprezy odbywał się pod hasłem Słowa mają moc i rzeczywiście poruszył publiczność. Fani w internecie nie kryli zachwytu, nawet drobna wpadka techniczna nie zepsuła atmosfery. Jednak sam występ Kultu wywołał mieszane uczucia. Koncert trzeciego dnia na festiwalu w Sopocie otworzył Andrzej Piaseczny, a chwilę później na scenie pojawił się Kult. Już pierwsze dźwięki sprawiły, że publiczność poderwała się z miejsc. Wspólne odśpiewanie Polski i Gdy nie ma dzieci stworzyło wyjątkowy klimat. Po tym mocnym wejściu pałeczkę przejęli inni artyści, lecz zespół Kazika Staszewskiego powrócił na koniec koncertu. Mała wpadka techniczna u Kazika Staszewskiego na festiwalu w Sopocie. Drugie wejście Kultu rozpoczęło się od Hej, czy nie wiecie? Niestety, mikrofon Kazika odmówił posłuszeństwa i przez całą pierwszą zwrotkę wokalista był niesłyszalny. Kazik nie przerwał jednak występu, śpiewał dalej, a publiczność nagradzała go oklaskami, wspierając artystę. Na szczęście usterkę szybko usunięto i przy kolejnym numerze, legendarnym Aradża, już wszystko brzmiało bez zarzutu. Widownia znów wstała i chóralnie śpiewała Mój dom murem podzielony. Marcin Prokop, prowadzący koncert, po występie Kultu podsumował krótko: Opera Leśna nie widziała jeszcze takiej energii. Kult zaśpiewał jeszcze dwie piosenki, których nie pokazano już w transmisji T V N. Kazik wykonał Paradę Wspomnień i Celinę. Publiczność w Operze Leśnej na festiwalu w Sopocie szalała. Widzowie przed telewizorami zdziwieni występem Kultu na festiwalu. A jak występ Kultu i Kazika Staszewskiego odebrali telewidzowie? Padały różne opinie, od zachwytów po zdziwienie. Jeden z fanów zespołu zacytował nawet fragment utworu dwanaście groszy, w którym Kazik przed laty skrytykował festiwal w Sopocie. Choć początkowe słowa piosenki dotyczą programu Muzyczna Jedynka, a nie samego festiwalu, internauta postanowił przywołać właśnie ten cytat.
Kto się tam pokazuje, tego ja nie szanuję. I festiwal w Sopocie, jaki ochlaj i wyżerka. Do tej pory Kult rzeczywiście unikał mainstreamowych festiwali. Komentarze internautów były jednak pełne emocji. Nie wiem, jak wam się udało ściągnąć Kult na festiwal, ale to był super koncert, słowa mają moc. Mimo niedomagań technicznych fani twórczości Kultu byli zachwyceni, że mogli usłyszeć legendę polskiej muzyki na kultowej scenie. Mega, mega, Kult forever. Kult, brawo, prawdziwy przekaz, a nie jak ta wczorajsza słowikowa pani Karla. Za dużo gadania, za mało śpiewania, ale Kazik zrekompensował wszystko. Co istotne, widzowie byli też nieco zmęczeni wybujałymi stylizacjami kolejnych wykonawców, które zdaniem wielu telewidzów miały przykryć słabość niektórych występów. Część z publiczności jednak z zadowoleniem podkreślała, że nareszcie śpiewano piosenki, które niosły ze sobą coś więcej niż wpadająca w ucho melodia. Kazik jak zawsze w punkt, brawo Kult. Zero przebieranek, sama muzyka i energia, i za tu go kocham. Słowa mają moc, rewelacja. Pierwsze dwa dni raczej nie zachwycały, ale dzień trzeci zrekompensował wszystko, pisali widzowie w social mediach T V N.